Drodzy Państwo, już za chwilę będziemy udowadniać, że prawdziwe kobiety mają krągłości. Wraz z moim kolejnym gościem, a jest nim Michał Maksym, współorganizator imprezy. Pierwsze spotkanie na Śląsku fanów fanpage'a Prawdziwe kobiety mają krągłości. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
No i właśnie, jak to jest z tymi prawdziwymi kobietami, no i z tym hasłem fanpage'a?
Ogólnie media tak, mają tendencję gloryfikować kobiety szczupłe i takie kobiety bardziej pasujące do kobiecych gazet i tym podobnych. W tym momencie brakuje trochę.
Do tych kobiet, które często widzimy na rozkładówce, prawda? Na pierwszej stronie przy pomocy różnych programów graficznych jeszcze tam podrasowane.
To jest. No. Tak jest. Nasz profil, nasza zabawa polega na pokazywaniu kobietom, które są bardziej puszyste, bardziej krągłe, nie wiem, może soczyste, określę to, że jest jeszcze inna droga, inne miejsce, w którym można pokazać, że jest się piękne, jest się kobietą.
Aha, rozumiem. A w jaki sposób to możecie pokazywać? Czy macie jakieś modelki, w cudzysłowie, albo panie, które zgadzają się na to, żeby publikować ich zdjęcia?
No, kobiety się zgłaszają już do nas od dłuższego czasu. Praktycznie wszystkie zdjęcia, które są u nas pokazywane, są o tyle atrakcyjne, że zawsze znajdują jakichś tam fanów, czy po prostu bardzo pozytywne komentarze powodują, że kobiety pokazujące się u nas cieszą się z tego, że są zauważane jako prawdziwe kobiety.
No i przed wami pierwsze spotkanie na Śląsku fanów fanpage'a.
Tak jest.
Co na tym spotkaniu będzie się oddziało?
Przede wszystkim chcemy się popoznawać. Im nas będzie więcej, tym będziemy się lepiej z tym wszystkim czuli, z całą tą zabawą otoczką. Cały w ogóle projekt polega na zabawie tak naprawdę, na niczym innym. Może jeszcze odrobinę nad pokazywaniu ogólnie ludziom, że kobieta w każdej formie jest atrakcyjna, również w tej, która jest bardziej krągła, bardziej przy sobie.
No ale teraz zastanawiam mnie jedno, ponieważ prawdziwe kobiety mają krągłości. Sama nazwa wskazuje, że główną bohaterką jest kobieta, czy są kobiety.
Tak.
A po pierwsze, moim gościem jest mężczyzna, tak?
Tak jest.
No i właśnie, do kogo jest ten fanpage bardziej skierowany? Do panów, żeby zaakceptowali panie, żeby pokazać, że rzeczywiście, tak powiedziałeś, można uroki odnaleźć w osobach o okrągłych kształtach? Czy to jest do kobiet, które mają właśnie krągłe kształty, żeby nie miały problemu z zaakceptowaniem siebie takimi, jakimi są?
Myślę, że to dokładnie równomiernie idzie, jedno obok drugiego. Zarówno chłopaki lubią popatrzeć na kawał kobiety, jak i kobiety lubią poczuć się bardziej kobiece w swojej własnej skórze.
Kiedy to spotkanie fanów?
Jutro.
Już jutro, proszę państwa.
Już jutro.
No, w Kamelocie, tak więc, proszę państwa, można tam się wybrać. Najpierw polubić, trzeba zalajkować na odpowiednim portalu społecznościowym.
No, czy co potrzeba, nie wiem, czy potrzeba, ale na Facebooku, czy też na samym naszym blogu Prawdziwe Kobiety Mają Krągłości.pl da się znaleźć więcej informacji na ten temat.
No proszę państwa, a te informacje, które dziś Zostały zapodane, przyniósł do nas do studia Michał Maksym, współorganizator imprezy. Dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję.